Dzień dobry, witam Was w czytaniach na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Chciałam zrobić taki wstęp, żeby wszyscy usłyszeli wszystko, co trzeba wiedzieć odnośnie czytań, które, które Wam proponuję tutaj na tym kanale. Więc po pierwsze i najważniejsze, zawsze bierzcie z nich to, co rezonuje, a resztę zostawcie. Nic na siłę. To są czytania ogólne, więc one będą rezonować w różnym stopniu. Jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego, to można zawsze do mnie napisać na adres helixatar małpa gmail kropka com. On jest też o tu pokazany, jest też w opisie tego filmu i ja zawsze na maile odpowiadam, choć nie zawsze w ciągu, nie wiem, dwóch godzin, a i nie zawsze w ciągu dwudziestu czterech, ale zawsze odpowiadam. To po pierwsze. Po drugie, te czytania nie są wyrocznią. To jest gadanie z energią. Takie dogadywanie się, jak ona może wyglądać i co możemy z nią zrobić. Natomiast to, co zrobicie z nią i czy w ogóle coś zrobicie, to zależy tylko i wyłącznie od Was. Jest wolna wola i to jest piękne, że z życiem możemy robić różne rzeczy i możemy je kształtować tak, jak chcemy. Oczywiście w pewnych granicach, w pewnych zakresach, ale to też do nas należy na przykład przekraczanie tych granic i zakresów. To nie zależy od kart. Karty pokazują, z czym można popracować, co warto wykorzystać. Mogą coś podpowiedzieć, natomiast cała reszta należy do nas i to jest piękne, choć myślę, że dla niektórych osób jest to przerażające, że jak to? <laughs> Nie ma na kogo zwalić winy, jak to niektórzy mówią, tak? Jeżeli bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, no to, no to nie ma za kogo, nie ma na kogo zwalić tej odpowiedzialności e, za e, na przykład sukces. <laughs> Ludzie bardzo często się boją sukcesu tak naprawdę. Dobra, ale to jest dywagacja. E, Trzecia rzecz, bardzo ważna, to jest to, żeby w rozumieniu siebie nie ograniczać się do tego, jakim znakiem zodiaku jestem i to w dodatku jakim znakiem słonecznym zodiaku jestem. Jesteście oczywiście wszyscy i wszystkie bardzo dużo, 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 nieskończenie bardziej skomplikowani niż jakiś jeden archetyp. Nosimy w sobie te archetypy liczne w różnym stopniu, więc znak słoneczny to jedno, ale warto też popatrzeć na ascendent, warto sobie w ogóle zobaczyć, gdzie mam w moim horoskopie urodzeniowym planety, w jakich znakach, w jakich domach. To jest oczywiście rzecz albo do badania własno, własnoręcznego, własnorozumowego poprzez astrologię, albo do pogadania właśnie z astrolożką, astrologiem, jak to tam u mnie wygląda i które, które momenty mam silniejsze, a które słabsze. Więc przynajmniej ten znak słoneczny i ascendent polecam obejrzeć, zobaczyć, co, co pasuje, co nie pasuje, co bardziej rezonuje, co mniej. E, tak. I wiecie co? To chyba tyle. Może jeszcze tylko wspomnę, że mam Patronite'a i gdybyście chcieli e, skorzystać z opcji, które tam proponuję, to będzie mi bardzo miło. E, wszystkim, którzy mnie tam wspierają, bardzo, bardzo serdecznie za to dziękuję. To jest nieoceniona pomoc, która daje mi bardzo dużo spokoju i stabilności w mojej pracy, e, która ma, jak wydaje mi się, w każdym, w każdym życiu różne lepsze i gorsze momenty i ostatnio był taki moment gorszy i te patronite'owe sprawy bardzo pomogły mi to przetrwać. W ogóle bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, za Wasze subskrypcje. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, to zapraszam osoby, które jeszcze nie subskrybują, do, do zrobienia tego. Kliknijcie w subskrypcję. Wiem, że tutaj zazwyczaj pada też prośba o wciśnięcie dzwoneczka, żeby Was YouTube powiadamiał, kiedy zamieszczam nowe, nowe wideo, nowy filmik. Jeśli chcecie, to to zróbcie. Ja na przykład nigdy tego nie robię, bo po prostu nie lubię powiadomień, więc całkowicie rozumiem, jeżeli tego nie robicie. Natomiast wtedy macie pewność, że rzeczywiście ten YouTube Was powiadomi. Ja to na przykład mam swoich ulubionych kanałów, po prostu otwieram sobie subskrypcję po lewej stronie i wtedy mam wszystkie filmy, które wrzuciły, wrzuciły moje ulubione kanały, po prostu mi się wyświetlają, więc ja tego dzwoneczka nie potrzebuję, ale każdemu według potrzeb. <laughs> Okej. No to co? To przechodzimy do czytań, a ja Wam wszystkim życzę bardzo wspaniałego miesiąca, szczególnie wszystkim osobom spod znaku byka, które teraz mają urodziny w kwietniu albo w maju. Niech to będzie dla Was wspaniały miesiąc i w ogóle życzę Wam bardzo, bardzo dobrego kolejnego roku życia z okazji Waszego powrotu słonecznego. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w czytaniach. Dzień dobry, witajcie w czytaniu dla znaku zodiaku Ryby na pozostałą część maja, na najbliższe trzy cztery tygodnie. Zobaczymy, jakie są dla Was energie, co się może dziać, o czym powinniście wiedzieć, jakie są dla Was informacje w tym czytaniu. Popatrzmy. Czytanie oczywiście dla Waszego najwyższego dobra, taka jest intencja.
I jest ono w tym miesiącu takie dwuczęściowe, to znaczy pierwsza część to trzy karty, które interpretuję bardzo dowolnie, bez przypisanych znaczeń na pozycji. Mogą być na przykład sekwencją wydarzeń, ale nie muszą. Mogą być jakimiś ścierającymi się energiami. Bardzo intuicyjnie to czytam w tym miesiącu, ale druga część jest bardziej celowa. Um, I pierwsza pozycja w tej drugiej części to jest co robić, czym się zajmować, w co wkładać swoją energię, czemu dawać czas, zasoby i uwagę. Druga pozycja, czego nie robić, co nie jest rekomendowane, w co nie inwestować, czego się wystrzegać, czasami też może przyjąć taką formę. I trzecia karta to rada, wskazówka lub przypomnienie. Rada, wskazówka lub przypomnienie. Popatrzmy, co tu się dla Was szykuje. Potem wyciągnę jeszcze dwie karty z wyroczni. O, w końcu nie będzie szóstki mieczy, bo bardzo dużo znaków miało szóstkę mieczy na różnych pozycjach. Jeśli obraz jest troszkę krzywo, to przykro mi, ale mam w tej chwili tylko taki gorszy statyw, który jakoś nie chce się, nie chce się wyrównać tak, jak powinien. A nie chcę go złamać. Dobra. Przybliżymy sobie może trochę kamerę. Zobaczymy. Pięć mieczy. Nie ma szóstki mieczy, ale jest pięć mieczy. Jest gwiazda i jest diabeł. Mhm. To trochę wygląda jak e, ścierające się siły w tym czytaniu. Bo mamy dwie karty dość trudne, sugerujące kryzys, sugerujące przede wszystkim mierzenie się ze swoim lękiem. E, również sugerujące być może mierzenie się z innymi ludźmi. E, możliwe są konflikty przy piątce mieczy. To jest taka karta e, uderzenie wyprzedzające, tak? Widzimy tutaj postać, e, która stoi z mieczem nad połamanym mieczem innej osoby, która z tyłu, jak widzicie, jest pokonana i zrozpaczona, bo mm, Ta osoba nie tylko straciła swój miecz, ona straciła też zaufanie do tego człowieka na pierwszym planie, więc tu chodzi o coś więcej niż pokazanie, kto ma rację. To idzie głębiej, tak? To idzie w jakieś takie bardzo nieprzyjemne strefy hmm, poczucia własnej wartości. Przy czym oczywiście pięć mieczy ma też swoją tak zwaną pozytywną stronę, gdzie na przykład może oznaczać asertywność, możliwość lub umiejętność postawienia granicy albo konieczność postawienia granicy. Więc wychodzicie, czytanie zaczyna się taką dość kryzysową sytuacją, tak? Piątka zawsze oznacza przejście ze stanu, który jest nam dobrze znany i stabilny, do stanu większej harmonii. Natomiast to przejście jest niepewne. Nie wiadomo, co nas spotka na tym moście, nie wiadomo, co nas czeka po drugiej stronie tak naprawdę. A więc mamy tutaj takiego agenta chaosu, tak? Takie, takie coś trochę niespodziewanego, trochę właśnie nie wiadomo, jak to, jak to wyjdzie i czy ta walka, która jest tutaj podjęta, czy ona rzeczywiście jest wa- warta świeczki. Tego nigdy nie wiemy w piątce mieczy i to jest tak naprawdę pytanie, które sobie trzeba zadać. Um, ja mam wrażenie, że ponieważ pojawia się tutaj gwiazda, to wydaje mi się, że, że jest ważny powód tej sytuacji. W takim właśnie naj, najbardziej pozytywnym, w pozytywnej interpretacji, bo to by sugerowało, że przyświeca wam coś lub komuś coś przyświeca, poza tym lękiem, tak, o którym mówiłam, że jest tutaj coś inspirującego w tej sytuacji, że być może wy lub ktoś robicie ten trudny krok i być może wchodzicie z kimś w konflikt, dlatego że tak wam się wydaje jest zgodnie z waszą naturą i z naturą wszechświata, że to jest właściwa droga, tak? Że to jest droga rozwoju, że to jest droga światła, że to jest droga nadziei. Oczywiście znowu dla odmiany gwiazda ma też swoją ciemniejszą stronę i to bywa takie nieuzasadnione poczucie ważności. Tak jak gwiazda może stać się celebrytą, tak? Albo patocelebrytą nawet. To jest mniej więcej ten kierunek, gdybyśmy to przypasowali do, do dzisiejszego świata. Że takie bycie wzorem, ale właściwie nie wiadomo dlaczego i nie wiadomo wzorem czego właściwie, tak? Nie wiem jak wy, ja jestem dość krytycznie nastawiona do tej kultury celebrytów.
Ale to jest, to jest dygresja, w którą nie chcę wchodzić. Więc pozostając przy tej takiej bardziej inspirującej interpretacji, to być może to wejście na wojenną ścieżkę, czy też wejście na drogę kryzysową jest bardzo mocno uzasadnione poczuciem, że tak należy, że to jest, że to jest moje powołanie, że tędy wiedzie moja droga, tak? Moja ścieżka. No ale do tego wszystkiego mamy diabła. A diabeł mówi <clears throat> albo o jakiejś pokusie, czyli że być może ta, ten zryw, który tutaj widzimy w stronę gwiazdy, jest krótki, że może nastąpić ulegnięcie czemuś, co wydaje się od nas silniejsze, albo może oznaczać, że, um, że nie wystarczy jednorazowe działanie, że wchodząc na tą ścieżkę w imię tej jasności gwiazdy, tak, decydując się na, na jakiś trudny krok, na wejście w konflikt, odkrywacie, że to, co za tym stoi, jest większe i silniejsze niż wam się wydawało. <clears throat> I że być może przyjdzie się zmierzyć z jakimś większym lękiem, większym zahamowaniem, większym uzależnieniem, bo to też może być uzależnienie, czymś, co no właśnie wydaje się ponad nasze siły, co jest oczywiście nieprawdą, bo diabeł tak naprawdę zachęca do tego, żeby brać odpowiedzialność za swoje życie i żeby mierzyć się ze wszystkim w sobie. Tak? Nie tylko, nie tylko z rzeczami, które są łatwe, proste i przyjemne, ale też z cieniem, z tym cieniem w sobie. I z cieniem w innych oczywiście, bo to jest wszystko jak w zwierciadle, tak? To, co mamy w sobie, odbija się w świecie, który nas otacza. Poniekąd go współtworzymy. O. Więc wydaje mi się, że tutaj jest szlachetna intencja, która może być wystawiana na, na próbę w tym miesiącu. Na być może jakieś przykre wydarzenia, ale też no właśnie tako, takie zmierzenie się z czymś, z czymś więcej niż tylko jakieś niesnaski, tak? Bo piątka mieczy, no ona może być nieprzyjemna, ale to jest taka, taka karta czasami małostkowa bardzo, tak? Że tak naprawdę to, to, to nie są ważne rzeczy. Natomiast diabeł mówi o dużej sprawie. Diabeł mówi o rzeczywiście zmierzeniu się z czymś, co nam odbiera siły, ale co może nam siły dać, jeśli postanowimy się z tym zmierzyć. Sięgnijmy tutaj po drugą część. Zobaczymy, co ona nam tutaj rozjaśni, powie i wskaże. Co robić? Ósemka buław. Spiesz się. <laughs> A czego nie? Dziewiątka buław.
Ja bym powiedziała tak, nie idź pod górę. Biegnij z górki, gdzie tylko możesz. Wybieraj drogę e, najkrótszą, najkrótszą i najprostszą. Przypomniało mi się, że w ósemce mieczy zresztą tutaj widać tą błyskawicę z tyłu. E, błyskawica, piorun, zawsze wybiera drogę najmniejszego oporu przez powietrze. Zawsze. E, jak, jak zobaczycie sobie na mm, błyskawicę złapaną w filmie poklatkowym, tak, czyli w bardzo, bardzo zwolnionym tempie, zobaczycie, że ona wypuszcza dużo odgałęzień, szukając sobie tej najprostszej drogi. I w, w końcu następuje przyłożenie do ziemi właśnie tą, tą naj, najprostszą drogą, wymacaną sobie poprzez powietrze. E, więc wszystko, co jest łatwe, wszystko, co już jest w drodze, wszystko, co już leci, temu dawajcie swoje siły i energię. Natomiast niekoniecznie brnijcie w błocie, niekoniecznie wchodźcie w takie sytuacje, w których wymagany jest bardzo duży opór i bardzo duża siła. Bo dziewiątka buław zawsze mówi o, o tym, że jest potrzebna ogromna siła, żeby wystać, żeby ustać, tak? No nie żeby się poruszyć do przodu, tylko żeby ustać. Wybierajcie takie ścieżki, które dają wam możliwość pójścia do przodu i to takiego łatwego, naturalnego, bezoporowego. Ale, co jest tutaj istotne, obie te karty mówią o tym, żeby być aktywnym, aktywną, tak? Żeby y, przypadkiem nie zostać w takiej, y, w domenie domysłów, przeczuć y, i intuicji niepopartych pójściem i wymacaniem sobie drogi, tak? Takim konkretnym sprawdzeniem, czy rzeczywiście, czy rzeczywiście to działa, co mi się wydaje, że może zadziałać. Wskazówka bądź przypomnienie. Rycerz monet. W kontekście tego, co się pojawiło tutaj wcześniej, myślę o rycerzu monet jako o takim osobniku, który działa, tak? Bo rycerze zawsze działają, ale on jest najwolniejszy. Dlaczego on jest najwolniejszy? Bo on się często cofa. I myślę, że to chodzi o to sprawdzanie wielu możliwości. Myślę, że chodzi o to, żeby jak mamy rozdroże i nie wiemy, w którą stronę pójść, to żeby nie tylko zatrzymać się, popatrzeć w prawo, popatrzeć w lewo i wybrać jedną ścieżkę, ale żeby pójść na zwiady. Pójść sobie sto metrów jedną ścieżką i pójść sobie, wrócić, właśnie odchodzi, wrócić, chociaż żal tych stu metrów, ale wrócić i sprawdzić sto metrów drugiej ścieżki i wtedy porównać. I przez to taki rycerz idzie wolniej, ale on zawsze dochodzi do celu. On się nie boi cofnąć.
I to jest dla Was wskazówka. Nie bójcie się cofnąć, tak? Jeżeli okazuje się, że brniecie w błocie, wróćcie do rozdroża i pójdźcie tam, gdzie jest łatwiej. To jest bardzo taki wyrazisty przekaz. Ok? Też czuję tutaj takie, jeszcze a propos tej pierwszej części, biorąc pod uwagę drugą część. Czuję tutaj taki przekaz, żeby nie dać się, e, nie dać się zwątpieniu, że będziecie, będziecie poddani w najbliższym czasie takim sytuacjom lub sytuacji, w której najłatwiej będzie powiedzieć: ech, spieprzyłam to, spieprzyłem, do niczego się nie nadaje. O ja, mogłam wybrać inaczej, no ale teraz już za późno. Chciałam dobrze, a wyszło jak zwykle. Znacie te teksty. To mówi, nie rób tego. Cofnij się. Zawsze możesz się cofnąć. Zawsze możesz zmienić zdanie. Nie musisz się oceniać. Szczególnie nie musisz sobie mówić złych rzeczy o sobie. Możesz powiedzieć sobie, okej, rzeczą ludzką jest błądzić. Miałam prawo, miałem prawo zbłądzić. Miałam prawo popełnić błąd. Nie ma problemu. Mogę go naprawić. Mogę go więcej nie popełnić, jeśli nie mogę go naprawić, bo niektórych błędów nie da się naprawić. Ale zawsze mogę wycofać się z tego i pójść inną drogą, tak? Nie ma reguły żelaznej konsekwencji w życiu. I ten rycerz bardzo dobrze to rozumie i on na tym zyskuje. Ok? To teraz sobie jeszcze popatrzymy w e, dwie wyrocznie. Jedna to jest Universe has your back, czyli Wszechświat Cię wspiera. Popatrzmy, w jaki sposób chce wesprzeć ryby w tym, w tym momencie, na ten najbliższy czas. Jak, jaka, jaki jest komunikat, o czym Wszechświat chce, żebyście pamiętali na ten najbliższy czas. Ktoś już miał tą kartę w tym miesiącu. Kiedy jestem w, w synchronizacji, kiedy jestem właściwie ułożona, ułożony, kiedy jestem w wibracji miłości Wszechświata, tej miłości, która przepełnia cały Wszechświat. Mój pokój, mój wewnętrzny spokój nie może być naruszony. Więc e, pilnujcie tego wewnętrznego stanu miłości, który jest odzwierciedleniem zewnętrznego stanu miłości Wszechświata do nas. E, żeby ten wasz wewnętrzny spokój, to poczucie jedności ze Wszechświatem nie było poddawane w wątpliwość przez tego diabła. Takie tutaj mam wrażenie. A druga karta jest z wyroczni sztuki.
którą bardzo lubię. Zobaczymy, jakie są dla Was wskazówki w obszarze życia, pracy i inspiracji. Kto się Wam pokazuje? Pokazuje Wam się Gustav Klimt, wspaniały artysta, który mówi tak. <laughs> Pięknie. Pięknie nawiązując do tego, że wszystko się w sobie odbija, jak w lustrze i jest wyrazem jakiejś jedności. Już pierwsze zdanie dotyczące życia. Każdy portret jest autoportretem. <laughs> Ja to bardzo mocno czuję, jak czytam tarota, że jest to pewien portret świata, który Wam maluję i który, mam nadzieję, Wam się przydaje, ale to jest też mój autoportret, to znaczy ma pewne stałe elementy, <laughs> które są z mojego pryzmatu, z mojej palety kolorów. A więc y, pamiętajcie o tym, kiedy, kiedy tworzycie, kiedy, kiedy pracujecie, że tam zostaje wasz odcisk. W pracy. Jeśli żadna grupa was nie chce, to stwórzcie własną. Tak? Czyli bardzo to jest mocno o inicjatywie, o tym, że wy też możecie inicjować a większe skupiska ludzkiej energii niż tylko jedno wasze. A i e, jeśli chodzi o inspirację, to tutaj mamy o erotyzmie. Tak jak złoto, e, erotyczność e, pulsuje w czasie, tak? Zmienia się w czasie. Jej wartość, jej, e, jej postrzeganie, e, jej kurs, można powiedzieć, zmienia się w czasie. A może dla kogoś z Was będzie to przydatne, przydatna inspiracja. Myślę, że z wieloma rzeczami tak jest, że one mają prawo pulsować w czasie, tak? Jakoś tam falować sobie po swojemu. Dobrze, kochane ryby. Życzę Wam wspaniałej reszty miesiąca i początku czerwca. Widzimy się niedługo w, w czytaniu na nów, które chyba dzisiaj już zrobię. A, a potem widzimy się w czytaniu na czerwiec, które postaram się wypuścić przed czerwcem. Mam zamiar w ogóle zacząć w połowie maja i robić dziennie jedno i, i może w tym miesiącu mi wyjdzie. E, tak czy siak, to kiedy, kiedy to czytanie widzicie, to jest właściwy czas, głęboko w to wierzę i wy też w to wierzcie. Bierzcie z tego to, co tam rezonuje, a resztę zostawcie. E, jeśli potrzebujecie indywidualnej porady, to zapraszam do mnie na maila helixatar małpa gmail kropka com. A tymczasem wszystkiego dobrego jeszcze raz. Do zobaczenia. Pa!